Co ty mówisz?
I zginąłem.
Gramy. O.
Speedrunujemy, speedrunujemy.
Czekam tu na was. Nie chcę mi się tam szukać tego.
Nie wiem, gdzie tu był ten klucz, ale dobra. No mama, mama, mama. Co jest z twoimi gaciami, Rafał?
On nosi nisko gacie.
To jest.
On nosi nisko gacie.
To jest prawdziwa religia Żyz.
<laughs>
<laughs>
Aha, wiem, nie no, bo dałem, no to jest Moriszek.
O, szukam dziewczyny, która będzie naturalna.
Dałem jak najniżej gacie, jak tylko się dało. Ok.
Nie, bo tu jest ten przecież.
Mimik.
Nie, tu jest ten. Kurde, jak mu tam było? Z poprzedniej gry.
O, o.
Nie.
Światła, światła, światła. Bye, bye!
O nie. O, zdążyłem.
Rafał?
Biegnie, biegnie, biegnie.
Ale dopiero jak będziecie go słyszeli, to wtedy wejdźcie.
A to niby dlaczego?
Nie.
No bo jak dłużej siedzisz, to
Ja wolę nie kusić los.
Ej, kto to był? Czekaj, czekaj.
Ja.
wywali.
Stój!
Ej, gdzie jesteś?
No teraz to już nie wiem. Halo, niech ktoś podejdzie.
No za...
Niech ktoś podejdzie do drzwi.
<laughs>
Zostawiamy ich.
Okej.
Ej, bo ja się zgubiłem.
Ja też!
Wiem.
A nie no! Ale nie było psyt! No ej!
Ej, bo teraz jumpscary dostaję cały czas.
Nie było psyt, a mnie zapierdnęło na mnie.
O!
No.
Drzwi!
O, ja widzę jakiś jasny korytarz.
To
O,
To Julian.
jesteście daleko.
jestem.
Oni są dopiero tam.
O!
Ale teraz trzeba muszą biec.
O!
Ej, zamknęło się.
O! Plasterek.
Jo, aha!
Aha, no.
A czemu ci się tepli?
O!
No.
O! Glitching telefonu.
No i straciliśmy życie, jesteście bambikami.
<laughs>
To było zachowanie godne Moronia, tak szczerze.
Ej, ty też masz tak mało?
Jeszcze raz tak zrobicie, ja was banuję.
Ale to nie mój problem.
Zapalniczka.
Na Roblox.
Zapalniczka.
Ej, Żydek, ty też masz tak mało?
O, plaster!
Ale to nie nasz problem.
Plaster.
Wina Julka bez kulka.
Szukam dziewczyny, która będzie naturalna.
Szukam dziewczyny, która będzie...
Gdzie oni są?
Czubaka.
Szukam giatu pani z polskiego.
O, mam.
Rybaka bez baka.
Mam klucz.
Szukam Juliusza, który...
E.
Nie.
Nie.
Czemu teraz? Bye bye.
Idę po... O! Ej, pod łóżkiem mi nic nie, prawda?
O.
Biegnie już. Ale sraczka.
Tym razem nie nie wiem.
Czy Rafał przeżył?
No.
Nie wiem.
Dobra.
A weź te słuchawki włącz, bo...
Weź sobie kup słuchawki.
Debil, noob.
Znaczy ten. Kupię, kupię, ale to potem.
Co ty grasz z głośnikami?
Nie teraz. No.
A?
A gdzie ty jesteś, Szczepan Majty?
No, na drugiej stronie.
A jak tu przejść przez to?
Masz drzwi.
Gdzie?
Gdzieś. Znajdź.
Ej, ale to jest nubek, ale to jest nubek, nie pomaga nam.
Debilu.
Po lewo.
Ja znalazłem.
Gdzie?
<laughs> Kaczor do lewo drzwi.
A była tu gdzieś jakaś zapalniczka albo coś?
Nie.
Golubek!
Co to było?
Golubek! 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 Golubek!
Jak teraz mi coś wyskoczy, ten mały pan, to jestem...
Nic nie stanie.
To jest Julian.
Co?
To będzie znaczyło, że się jesteś pipa.
Ej, czemu?
O, nie patrz się na to, nie patrz się na to.
Nie, piernął mi telefon i powiedział pa, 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 pa. Ej, bo tam się drzwi zepsuły.
Ale fajnie.
O, jest zapalniczka!
O.
Nie. No to ja sobie wyjdę jeszcze z szafy. I teraz se wchodzę.
Dobra, S.
Gdzie jest? 8, 8.
Jestem dobry w speedrunach.
Teraz drzwi 69.
Dobrzy jesteśmy w tą grę, panowie.
I uwaga, teraz Nonama za nami.
Dobrzy, dobrzy jesteśmy. Jesteśmy.
Nie.
Nie.
Nonama.
Nie, ja jestem.
Dobra, poczytujesz.
O, no na. O. Halo, a gdzie wy jesteście?
W Nonamowicach.
O.
Nie! Są zepsute drzwi!
Nie wiem, gdzie ja mam iść. Ja niby wygrywam, a nie...
Ja lecę. Ej, co jest? Ej,
Rafał!
biegłem normalnie.
O, wygrałem! Wygrałem!
Weź.
Jest!
I dlaczego ja zginąłem?
Debilu!
<laughs> To by się spodziewał.
Nie no.
Ej, ale ja biegłem normalnie.
Ej, to łatwe jak było.
No i nie kucałeś.
Ja byłem przy jakiejś...
A kucałeś?
Mam mało życia, bo znowu mnie coś
No.
Brat biegł w ręce.
walnęło.
Nie wierzę.
<laughs> On kucał przez cały bieg.
On skakał.
<laughs> Raz się turlał.
Co znowu?
Co to?
Zapalniczka. No co za pająk?
To co to? A, myślałem, że coś mnie wciągnęło pod łóżko.
Figauszek.
Nie, tylko nie.
O.
Ej, ej, ej.
Ej, światła, światła! Światła!
Co to było? Co to było za żart twój tata?
<laughs> 3D.
Nie! No to się schowałeś do tej szafy, do której ja chciałem.
O!
Było nubowskie.
Nie.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
To było nubowskie. Schowałeś się do tej szafy, do której ja chciałem.
Nie!
No ale szafę miałeś obok siebie.
No ale ja...
Leszek!
No właśnie.
Ale ty wbiegłeś do mojej,
Leszek, gdzie ty jesteś?
<laughs> Leżę.
ty wbiegłeś do mojej.
<laughs> Leszek, nie ma go.
<laughs> Leszek gra na bębnie.
No dobra.
Nie, tak.
Ej, a dalej to nagrywasz?
Tak.
Zostaliśmy sami.
Nie no, co ty zrobiłeś? Cały ten, mieliśmy. Nie wierzę, brat zepsuł.
Okej, to się wytnie.
Ej, nie, no w sumie nie możesz tego puszczać, bo ci YouTube zmieni.
No. No nie wierzę.
Ale nubek.
<laughs> Jest!
O, to teraz ty wybieraj.
Idziemy do przodu. Always up.
Ty, mogę się rewajwować. Mogę się
O, się
No za
rewajwować, czekaj.
zabij.
robuxy.
Nieprawda.
Co?
Fajnie, że mam 3 HP.
Aha, nie zdążyłem.
No, Rafał zawsze ginie pierwszy.
Dobra.
Ale skąd ja miałem wiedzieć, że nie można kucać?
Można!
Ale... No to dlaczego zginąłem?
Nie cały czas.
No właśnie, no to skąd to miałem wiedzieć?
No.
Dupy, nie wiem.
Nie wierzę, nie wierzę.
A co, jak przed kimś uciekasz, to też kucasz?
Czyli co, na WF-ie bieg 100 metrów to 100 metrów to też kucasz
Tak.
To też kucał.
cały czas, co nie?
No jak najszybciej wtedy jest.
Ej, co to teraz jest?
Dobra, kaczor, wiesz, co tu będzie trzeba robić? Dobra, przeżyłem.
A, poszedł.
Jak se pójdzie, to...
I czemu on ci pauzuje?
<laughs> On ty pozuje? No dobra, poszedł se.
No.
Ładuj.
6. Wyszło, wyszło, jest, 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 jest.
No.
Let's go. Nie, co za gówno? Jest!
Weź Bob. Ej, da się rewajwować mnie tutaj? Na pewno się da.
Tak, trzymam E.
Nie.
Nothing happens. Yo, what's up? Krucyfiks za 500.
Proszę mnie rewajwować.
Nie, mnie.
Nie, bo jestem lepszym graczem.
To ja kupiłem.
Nie da się. O, to na pewno biorę.
Co to jest?
No, nie da się. Po prostu nas nie chcą.
I ile masz hajsu?
Nie.
Ile masz hajsu?
Nie wiem. 30.
A ja mam 140.
To po kluczu.
I ile macie?
30. A ty?
57.
Ale nubek.
Jesteśmy w dupie. Tu nie ma nigdzie szafy. A tu nas nie złapie w tym, nie?
Łapie.
Yo!
I jumpscare nagle. Ha, ha.
Dostałem ten, nawet achievementa.
Nie wiem za co, ale ok. O.
Mi się kończy już ten, więc...
Ja mam, ja mam.
No tu jest.
Nie, to niech jeden zużyje, żeby potem to najdłużej wystarczyło.
No.
I nagle oboje schowaliśmy.
Jeden lepszy od drugiego.
Co jest? Przecież nawet nie piszczał.
Zasrane. Coś na ryj?
Ta.
No bo jak jest ciemno, to ci wyskakuje.
Aha, wróciliśmy się.
Jak jest ciemno, to ci wyskakuje na ten.
Aha.
Na twarz.
No tak, no ale musi być dźwięk.
Nie, nie musi.
Musi.
Nie, mi dwa razy pod rząd bez dźwięku wyskoczył.
No mi raz właśnie.
A to fakt.
Brat myśli, że się zna, a się nie zna.
Nie, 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 nie. Pierdzie z oczami. No i teraz.
Gramy w bak.
Ty wybieraj, bo ja na one-tapa jestem.
Ja też. Ostatni raz zginąłem.
60. 60.
Nie, 57 teraz weszliśmy.
60.
To 58. Ale nie ma takich drzwi.
59, 59, chodź tu.
60. 60.
Jak znowu zginę, to twoja wina.
Nie, 58!
Ale nie ma 58, czy jest?
Przed moją śmiercią chciałbym powiedzieć jedną rzecz.
60. 60.
Idź.
59.
Julian Beskulian!
60.
Jo!
Nie!
Nie.
O, witaminki popnąłem.
Ciemność. Ciemność.
Speedrun.
Ej, czy ty chciałeś ten, Żydek, że umarli?
Tak.
Jezus Maria.
Tak, tak, żeby było ciekawie.
A to co zaśpiewałem Julian Beskulian i Sigma. Nie. Ty gówniarzu mały.
Halo, Pik, czy ty jesteś spoceńcem w Roblox?
Tak, zawsze, codziennie, wszędzie.
No, no.
Nie. Brat grał w Roblox od 5. roku życia.
O.
Beczusz?
Nie.
To.
O. Bracia wyważają wenty. Zgłaszam was za włamanie.
Nie.
Jo. Nie, drzwi. No. Nie można się odwrócić, bo te pierdy mi cały czas na twarzy chodzą. Gdzie ty jesteś?
Ja już wyszedłem z tego.
Napal
Nie.
No widzisz, taki jest przyjaciel.
Ej, nie idź dalej, bo go tepnie, nie idź dalej, bo go tepnie.
Ojo, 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 ej, bo nie, ej, bo tak jakby ten. Szybko do szafy.
Jo.
Do szafy.
Po lewej, dobra.
Przecież nie biegnie. No dobra.
Kamil!
Ej, Rafał.
Co?
Nic, co?
Ej, Rafał.
Co? Co?
Co tu się stało?
Nie umiecie grać roblaks, nie? Nuby.
Żydek, co chcesz? Co chcesz?
Rafi 99.
To jest Kali.
Rafi. Rafaello, żółw ninja. Nie wierzę.
Co chcesz?
Pogromca orzeszku.
Nic nie chcę. Od ciebie nic. Od ciebie bym darmowej kasy nie chciał.
No. Dobra, on sobie wyciera dupę.
Nie. A to dobrze, bo nawet nie planowałem ci dać.
Co to jest?
Śmierdziałaby jakimiś tymi serami.
Nie no, znowu te oczy!
A, nie mam klucza.
To mniej i po problemie.
Co to jest?
Specjalne drzwi.
No, znowu będziemy musieć biegnąć dla swojego
Co?
Specjalne jak wy.
życia. Jesteście specjalnie giniecie na pierwszych lepszych etapach.
Nie, ale nieprawda. Nieprawda, bo Szpiks wszedł mi do szafy, do której ja chciałem wejść.
Prawda, prawda.
Dobra, ale to ty miałeś szafę obok siebie.
Znowu będziemy biegnąć?
A ty też.
No i do niej wszedłem.
No i znowu biegniemy dla swojego życia.
No właśnie. Dobra. Pix, obyś zginął.
No ok.
A nie, zapomniałem, że jest spoceniec w tą grę.
Ja zginę, bo mam mało życia. Kup ciuchy używane na lalafo.com.
<laughs>
Larapo?
Lara.
Lara Croft.
Rafał.
Nie, biegnę dla swojego życia. Ale ginę, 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 ginę.
Spokojnie, to dopiero wbiegło do pokoju, w którym jesteście.
Jo! Przeżyłem!
Nie, dlaczego?
Yes.
O nie.
Nie, nie ma szafy.
Teraz będzie Hank.
No co to jest?
Pozbyłem się krucyfiksa.
Nie wiem jak się zachować.
Co jest? Nie wiem, brat znak.
Jest jakiegoś.
Nie wiem, brat na jakieś sekrety tej gry.
Co jest?
A co on robił w ogóle? Jak?
No, musiałbyś się iść do przodu, iść do przodu, iść do tyłu, iść do przodu.
A, o, to bardzo dużo mówi.
No.
No.
Idź do przodu.
Wasza mama
O.
Bratku, ile godzin?
tego nie zrozumiał.
No nie.
Ile godzin?
O, <laughs>
Przegrałem.
Bye, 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 bye.
Czyli Kaczor jest oficjalnie najlepszym graczem drzwi.
Ta? Nieprawda, bo mam revive'a.
O, o mes, nie.
Nie, brat robi pay to win.
Gdzie on jest?
Nie, mam za darmo.
Tak.
Jak to?
Aha.
No kody były.
O.
Cześć.
Jakie kody?
Yo, yo, yo. Czemu jesteś żółty? <laughs> Jesteś żółto-niebieskim ludkiem. Nie masz skina.
Nie.
Ej, nie, bo teraz to były drzwi.
Nie, no brat zrobił pay to win za darmo jeszcze.
Teraz szukaj mi medkitu.
Nie wiem, ja za chwilę idę ten.
Gdzie?
Idę grać w Mortal Kombat i was obserwować.
Nie, jesteś bity, gościu.
Ale nie.
Szybciej to przechodź.
No właśnie. Ja będę gra...
Rafałek!
Dobra, będę se obserwował was.
Ale
Żartowałem.
przebiegło jak morem po bułkę.
Przebiegł jak Moriszek, gdy zobaczył giat.
Gdzie są te drzwi?
Nie.
Drzwi. Nie wiem.
Wyjmij to.
No, brat
Wyjmij tego.
się zgubił.
Nie mam, nie mam, nie mam, czekaj. Idę tam do ciebie.
Co ty robisz, Pix?
Nie, nie wiem, co drzwi.
Tutaj, tutaj, tu, tu.
<laughs> Co tu się widzę cię?
No, tu, jest teraz.
Dobra.
Chodź za mną.
Kamil, Kamil, tu, tu.
Ja miałem noktowizja tam.
<laughs> Gdzie ty? To ci poszedł za tobą.
<laughs>
Chodź tu, chodź tu. Tu masz
Odwróć.
No dobra.
jasne drzwi.
Chodź tu. Kamil. Tu, tu.
No widzisz jak to jest być zostawionym w tyle, widzisz? No.
A wy jeszcze, my się tam pamiętamy w ciemności z Żydkiem i się nagle tepiemy i nie mamy większości HP.
Ej, które to były drzwi?
Sprawdź.
No bo to, no, to są nubki, które nie mają przyjaciół i tak traktują właśnie tą grę.
Nie da się. Są zamazane.
Ty masz więcej życia, sorry, ja jestem na hita znowu.
<laughs>
8-4 pójdźmy, bo jest mniejszy numer.
8-5.
8-4.
8-5, mówię ci.
Użyłem go. O,
Proszę nie.
Aha.
Jest.
No, mówiłem, mówiłem, no, no, no.
Żydek miał rację.
Znowu biegniemy do swojego życia?
Jeszcze raz się mnie nie posłuchacie, jeszcze raz się mnie nie posłuchacie, to
Nie.
No.
jesteście moroń.
O nie.
No i znowu.
Bratku, przypominam ci, że to ty przed chwilą ten.
Co?
Nie ma szafy!
Nie przed chwilą, tylko ostatnio.
Dlaczego miało być?
No bo miga światło.
Oczy ci migają chyba. Masz zaćmę jak.
Znowu będziemy biegać do swojego życia.
Nie, nie sądzę.
Nie.
Teraz będzie bieg do nieba.
Jednak nie.
Zaraz będzie jeszcze ambush. Wiesz, jak on działa?
Nie.
No to na pewno wie.
Musisz wejść, wyjść, wejść, wyjść. Z szafy.
A.
Co?
Będziesz musiał powtarzać to.
Czyli wychodzić i wchodzić do szafy cały czas.
No nie cały czas, jak będziesz go słyszał, że przebiegł i przybiegł.
A.
<laughs> Rozumiesz?
O Boże. Tu uważaj, bo tu będą trapy pod nogami.
Biegnę za tobą, najwyżej ty padniesz pierwszy.
Czy to jest ten cały giat pani od polskiego?
Tak.
Masz? Masz kundla?
Nie.
Nie, nic nie mam.
Nawet nie ma kundla.
O nie. Nie.
Co?
Czy to jest ten cały Kung Lao?
Nie. No i co byście zrobili?
Kamil!
Co byście zrobili?